Żeby wczuć się w klimat dzisiejszego filmu, zakładam na siebie wyłącznie ciuchy z drugiej ręki. No dobra, może poza bielizną. Koszulka, spodnie, koszula, bluza. Wszystkie przywiozłam z zagranicy, bo w samym Szanghaju kupowanie ubrań tylko w second handach jest praktycznie niemożliwe. Zapytacie pewnie dlaczego. O tym opowiem wam w dzisiejszym vlogu. Jestem właśnie przy jednym z najpopularniejszych butików second hand w centrum Szanghaju, który się nazywa Ganda Vintage. I powiem wam, że ten sklep jest dokładnie tym, o czym nie myślicie, kiedy do głowy przychodzi wam słowo second hand. To znaczy on jest malutki, te rzeczy są bardzo, bardzo mocno wyselekcjonowane, dużo jest e, torebek luksusowych, ciuchów luksusowych, wiecie, od marek, które sprzedają swoje torebki za kilka ładnych tysięcy. Rzeczy na półkach jest też niestety dość niewiele i ja mam wrażenie, że do tego typu sklepu bardziej przychodzi się po prostu porobić sobie zdjęcia niż coś kupić. Tradycyjnie uważa się, że nabywanie czegokolwiek z drugiej ręki to jak igranie z ogniem. To znaczy ryzykujemy tym, że możemy przejąć pecha po poprzednim właścicielu. Ktoś mnie nawet pytał, czy możliwe jest przejęcie po poprzednim właścicielu szczęścia. Nic mi na ten temat nie wiadomo, ale w dalszym ciągu brzmi to trochę jak gra w totolotka. Dzisiaj jednak, pomimo że Chińczycy dalej są dość mocno przesądni, do złej passy rzeczy używanych doszło przekonanie, że kupują je głównie osoby, których po prostu nie stać na nowe. Sama, gdy mówię znajomym o kolejnych łupach z amerykańskich czy europejskich second handów, muszę odpowiadać na pytania, dlaczego w ogóle kupuję używane ciuchy i czy nie stać mnie po prostu na nowe ubrania. No i to trochę paradoks dzisiejszych czasów, bo szyte na masową skalę nowe ubrania o jakości papieru toaletowego i wartości dwóch złotych można kupić za grosze na Taobao, a te z drugiej ręki bywają często droższe. Wyszukując na Dianpingu po słowach kluczowych, takich jak vintage czy Asho, Dian, w wynikach dostajemy głównie sklepy z luksusowymi torebkami z drugiej ręki. Teraz jestem w okolicy Wukang Road, a to dlatego, że jest tutaj jeszcze kilka sklepów vintage, które chciałabym na potrzeby tego filmu zobaczyć. Rynek używanych dóbr luksusowych stanowi w Chinach około trzech procent całego rynku luksusów. Jednym z problemów jest jednak zalew podróbek. Kupując z drugiej ręki nie zawsze ma się pewność, że przedmiot jest oryginalny. A zostając przy rzeczach droższych, z badań wynika, że w dwa tysiące osiemnastym roku aż sześćdziesiąt procent ankietowanych Chińczyków powyżej dwudziestego roku życia przyznało, że zdarzyło im się kupić samochód z drugiej ręki. Ponad dwadzieścia procent osób kupowało też sprzęty elektroniczne. Wychodzi więc na to, że zabobony idą w odstawkę, kiedy okazuje się, że na zakupach z drugiej ręki można zaoszczędzić naprawdę sporo pieniędzy.
Kiedy jednak przyjrzymy się temu, jak wygląda rynek tańszych dóbr, na przykład ubrań, okazuje się, że do ich zakupu przyznaje się zaledwie osiem procent pytanych, a wśród uczniów szkół jest to tylko jeden procent. Bardzo łatwo wywnioskować, że wśród nastolatków, dla których opinia rówieśników jest bardzo ważna, posiadanie używanych ubrań jest dalej czymś bardzo wstydliwym. No nie będę ukrywać, że to miejsce wygląda bardzo, bardzo uroczo, aczkolwiek wszystkie sukienki, które tutaj zobaczyłam, kosztowały praktycznie powyżej tysiąca juanów, czyli powyżej pięciuset złotych i większość z nich była taka totalnie markowa. Spędziłam godziny swojego życia googlując i dianpingując thrift shopping w Szanghaju. Tylko po to, żeby dojść do smutnego wniosku, że w Szanghaju nie ma praktycznie opcji na kupowanie ubrań z drugiej ręki, na ubieranie się w second handach. Pomimo tego, że w wielu pobliskich krajach, nawet w Japonii, thrift shopy są ogólnie popularnym miejscem na robienie zakupów, no to w Chinach nie do końca. I w samym Szanghaju nie znajdziecie ani jednego sklepu, który wyglądałby, wiecie, tak jak wyciągnięty z teledysku Macklemore'a, potężna hala z ubraniami z drugiej ręki, w których można kopać przez cały dzień. Większość second handów, które znajdowałam, przeszukując czy to chiński internet, czy to ten zachodni, to były albo małe designerskie sklepiki, typu taki, który wam dzisiaj pokazywałam, miejsce, do którego idzie się raczej robić zdjęcia niż coś kupić, albo miejsca, sklepy z używanymi luksusowymi torebkami, albo sklepy już zamknięte. No i to chyba było tyle. Zobaczyłam kilka vintage butików i żaden mnie nie zadowolił. Z tego co wiem, to jeszcze kilka lat temu na Kaixuan Road był taki duży market z używanymi rzeczami, ale już go nie ma, został po prostu <laughs> zlikwidowany. Gdybym miała coś powiedzieć na ten temat od siebie, to czy podejście Chińczyków mnie dziwi? Tak. A to dlatego, że większość pobliskich krajów jest dosyć przychylnie nastawiona do rzeczy z drugiej ręki, wiecie, bo są tanie, są oryginalne i są ekologiczne. A tutaj nie. I sprawdzałam sobie thrift shopping w Japonii, w Hongkongu, gdzie byłam w zeszłym roku, i w Malezji, gdzie za chwilę lecę, i wszędzie, wszędzie jest tego masa, tylko nie tutaj, w tak ogromnym mieście jak Szanghaj. I owszem, robiąc research do tego filmu, znajdowałam informacje, jakoby Chińczycy byli już coraz mniej uprzedzeni i coraz lepiej nastawieni do rzeczy z drugiej ręki, ale odniosłam wrażenie, że tyczy się to właśnie głównie rzeczy droższych, typu samochód, typu sprzęt elektroniczny, typu luksusowe torebki albo meble na przykład. Ale jeżeli chodzi o takie zwykłe, zwykłe po prostu ubrania codziennego użytku, jak ja mam to teraz założone, to tak średnio, niestety. A pomimo tego, że zdarzało mi się słyszeć od chińskich hipsterów, wiecie, no takich outsiderów, że oni chcieliby pobuszować po takich sklepach, bo jest oryginalnie i fajnie i szkoda, że w Szanghaju takich sklepów nie ma, to nie wydaje mi się, żeby to było jakimś większym trendem wśród Szanghajczyków i Chińczyków ogólnie. Ale będę obserwować, jak się rozwija ta sprawa, jak się rozwija podejście do rzeczy z drugiej ręki tutaj w Chinach. Dzięki za oglądanie, pa pa!